Cześć, witam Was na, na układzie <laughs> AiO, na układzie AiO Video Blog Tech. Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Mam serwisowy odcinek. Chcę Wam pokazać, w jaki sposób i dlaczego warto zadbać o nasze chłodzenie cieczą i uzupełnić w nim płyn albo go wymienić, i to w układzie, które nie ma nigdzie korka wlewu, dolewania płynu. Jak bezpiecznie rozebrać AIOSa, jak go później napełnić, poskładać, na co uważać. Na ten serwisowy odcinek serdecznie Was zapraszam. Czasami tak jest, że po dłuższym okresie użytkowania nasze AiO, na pewno w każdym przypadku tak jest, ma coraz mniej płynu w układzie, bo płyn odparowuje przez rurki, przez temperatury, ulatnia nam się po prostu z układu i to jest całkowicie normalne. To jest, moi drodzy, fizyka. Te układy nie są w stu procentach szczelne i zawsze odparowujący płyn będzie ubywał nam z układu. Im starsze AiO, tym więcej tego płynu ubyło, a więc mniej jest go w układzie. I czasami jak słyszymy na przykład głośno pracującą pompę w naszym układzie chłodzenia cieczą, albo na przykład temperatury nam zaczynają rosnąć, może być to oznaka tego, że skończy nam się płyn w układzie AiO. A mało płynu w układzie AiO powoduje bardzo często zatarcie blokopompy, przez co takie AiO nadaje się później tylko do wyrzucenia. Więc dobrze jest rozebrać sobie takie AiO raz na jakiś czas, ewentualnie jak słyszymy niepokojące oznaki głośnej pracy pompy, blokopompy, w zależności czy pompa jest w radiatorze, tak jak tutaj, czy jest tutaj w podstawie, w bloku, tak jak w większości przypadków. I dolać sobie płynu. Jak jest bardzo zabrudzony ten płyn, który jest w środku po rozkręceniu, to jest dobrze wylać go, przeczyścić układ wodą destylowaną i zalać inny płyn, albo dolać wodę destylowaną, nalać wodę destylowaną do układu, ale trzeba używać inhibitora, ja Wam później pokażę, e, czyli środka chemicznego specjalnego przeznaczenia do układu chłodzenia cieczą, który zapobiega korozji w układzie i zapobiega powstawaniu, namnażaniu się glonów w układzie, bo bez tego sama woda destylowana po jakichś dwóch, trzech miesiącach będziemy mieli glony w układzie, jak zalejemy to samą wodą. E, Mam takie AiO, to jest Antec, który był u mnie kiedyś na testach ze dwa czy trzy lata temu, od tego czasu leżał na półce i mam wrażenie, że sporo płynu już mu ubyło. Raz go użyłem tylko podczas testów, później trafił do pudełka i trafił na półkę. Może chyba jeszcze raz go kiedyś pokazałem przy okazji czegoś, nie pamiętam. W każdym razie nie był nadmiernie użytkowany i mam wrażenie, że po tylu latach w pół, na półce w pudełku tego płynu już jest mało w układzie i też może być w jakimś dziwnym stanie, na przykład zagloniony albo się ściął i może być tam jakaś nieprzyjemna sytuacja. Więc rozbierzemy sobie to AiO. Pokażę Wam, jak rozebrać AiO, które nie ma nigdzie korka na dolewanie płynu i jak napełnić taki układ, ewentualnie jak wymienić płyn w takim układzie chłodzenia cieczą. Startujemy. Tak szczerze mówiąc, ja tutaj w ogóle nie słyszę płynu, więc albo jest full i nic nie ubyło przez te kilka lat, które leżał u mnie na półce, albo Wyparowało wszystko. Tu są specyficzne śrubki. Odkręcajcie bardzo powoli, żeby nie zerwać gwinta albo nie zerwać główki śruby, bo wtedy już nie będzie jak tego przykręcić z powrotem. Problem z takimi AiO, które pracowały parę lat i które właśnie rozbieramy, w sumie ich największy problem w rozbieraniu i złożeniu, ich największym problemem, o może w ten sposób, jest uszczelka, która tutaj jest pod spodem, a przynajmniej powinna być, jeżeli konstrukcja jest standardowa. Ponieważ uszczelka pod wpływem lat, temperatury, cieczy potrafi się naciągnąć, naciągnąć albo sparcieć. I może nie udać się jej założyć ponownie, a dokupienie takiej uszczelki jest praktycznie niemożliwe. Można próbować to składać na silikonie, ale wyniki mogą być dosyć mizerne. To ja w ostateczności mogę poświęcić, nie będę po nim płakać, więc wziąłem je jako ciekawostkę, czy się go uda uratować, czy nie, tak naprawdę. Bo <laughs> jeżeli coś schrzanie, albo się okaże, że uszczelka jest do wyrzucenia, albo się okaże na przykład, że nie wiem, że pompa już tak zardzewiała bez płynu, zastała się, rozpadła się, wirnik się rozpadł, też tak może być. To tak jak mówię, płakać nie będę, jak się coś stanie. Dla nauki rozbierzmy to sobie i zobaczmy, co jest w środku. Jak to wyciągnąć. Możliwe, że to trzeba będzie jeszcze bardziej rozkręcić. Może się uda mi to podważyć i wyjąć samą, sam backplate. Niekoniecznie. Niekoniecznie. A jednak. Jest płyn. A jest w miarę czysto, w sumie tylko był raz na testach u mnie. Uszczelka też jest ok. O dziwo. A płyn? Zobaczmy, wylejmy go sobie. Zobaczymy, ile go będzie tak naprawdę. O, jest. Chlupie. I nie jest w najgorszym stanie, powiem wam. Muszę pochwalić Antekę, bo nie poszli tutaj po kosztach. To ten płyn od paru lat, które sobie to AiO przeleżało na półce. Są tam jakieś śmieci w tym, ale to pewnie wynika z procesu produkcji i niedokładności tego procesu, w zasadzie niewypłukania środka całego węży, radiatora przed złożeniem. Ile jest tego płynu?
Nie wiem, ze sto mililitrów, może sto dwadzieścia mililitrów. Ale jest kupa śmieci za to pływających tutaj, które nie powinny występować tutaj. Napełnienie tego typu AiO może być problematyczne, bo to jest bardzo wąski otwór dolotowy. Ale tu jest taka komora pod spodem, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie na kamerze. Z tej strony pod spodem jest komora, a z tej strony jest odprowadzenie z radiatora, które sobie wypływa tutaj, przepływa przez finy i wraca tą komorą do środka i rurką do radiatora. Zobaczmy, czy się uda to napełnić. Tak naprawdę można użyć wody zdemineralizowanej i powinno się wypłukać AiO przed dokonaniem tej operacji. Pamiętajcie, trzeba przepłukać wodą destylowaną. Można też napełnić później wodą destylowaną, jak ktoś nie ma płynu albo nie chce kupować. Natomiast do samej wody destylowanej trzeba dodać inhibitora zapobiegający, który zapobiega powstawaniu glonów w układzie, zapobiega powstawaniu korozji w radiatorze. Taki inhibitor można kupić w takiej małej buteleczce. Tak to wygląda. Na litr cztery krople wody, cztery krople tego inhibitora, nie więcej. Wystarczy całkowicie. Zobaczymy, czy nam to się uda napełnić. Nie jestem pewien, czy on tam wnika, czy nie. Ładnie zasysa nawet, przynajmniej na razie. Trzeba co jakiś czas podnieść radiator. O. W ogóle to można zrobić inaczej. Podłożyć coś pod radiator, żeby on był cały czas na skos. O tak. Każda AiO inaczej wygląda w środku, w sensie w blokopompie, inaczej skonstruowane. To nie jest uniwersalna konstrukcja, którą stosuje N Z X T, którą stosuje Korsarz. O, za mało jeszcze tego płynu. Jeszcze powietrze ucieka. O, zassało. Bardzo ładnie. Powolutku teraz coraz mniej tego płynu lejemy, żeby go za dużo nie było. Żebyśmy nie musieli odsysać go. Powietrze ucieka, bąbelki się robią. To jest coś w stylu odpowietrzania naszego układu chłodzenia cieczą customowego. Tam jest oczywiście rezerwuar, przez który to robimy. Tutaj nie ma rezerwuaru, jest to największy minus iOS-a. Za rezerwuar robi ta część radiatora, do której wchodzą węże. Tu się zbiera całe powietrze, żeby nie trafiało do blokopompy, nie zostawiało w radiatorze. Tu się zbiera całe powietrze wtedy. To, że jest płyn naokoło, to się nie przejmujcie. To oczywiście powycieramy, zanim to poskładamy.
Najpierw chcę jak najwięcej nalać tego płynu do iOS-a. Całkiem sporo tego płynu wchodzi, zobaczcie. Była jedna trzecia, została jedna czwarta. Chyba już mamy... A jeszcze nie. Ja jeszcze powietrze znalazł. Już myślałem, że mamy przesyt troszeczkę, ale... Ale nie, zasysa jeszcze. Dobra. Skoro tyle, to nadmiar trzeba zebrać, bo jak założymy tutaj miedzianą podstawę, to zgodnie z prawem Archimedesa wyprze nam ciecz, wylewając na zewnątrz, a szkoda by było, żeby na przykład została pod uszczelką, to wtedy straci niestety szczelność blokopompa. Nie zbierać za dużo, tak żeby było widać tutaj płyn, który się przelewa naokoło. No jest to troszeczkę żmudna praca, nie ukrywam, wymagająca cierpliwości, ale w ten sposób mamy albo zregenerowane AiO poprzez dolanie odpowiedniej ilości płynu, w sensie prawie na maksa. Zawsze dobrze, jak zostanie i tak trochę powietrza w układzie, bo musi być. E, zbierze się nam w radiatorze w tym miejscu, w którym Wam pokazywałem. Albo mamy naprawione, jeżeli było w ogóle nie było płynu praktycznie i pracowała na przykład pompa głośno, bo miała niewystarczającą ilość płynu do pompowania tego, e, tej cieczy w układzie. Albo po paru latach mamy wymieniony płyn na nowy, przez co dajemy troszeczkę dłużej pożyć naszemu układowi chłodzenia cieczą. Dobra, załóżmy to. Oczywiście po wyczyszczeniu można użyć szczoteczki do zębów, żeby wyczyścić pomiędzy finami, jeżeli jest AiO używane. To jest czyste, bo używane było tylko raz na teście, tak naprawdę. Uszczelka się trzyma i bardzo dobrze, chociaż powinniśmy ją zrobić z nią coś innego. Chociaż to jest ryzykowne, bo ona powinna trafić tutaj. Przy ściąganiu może nam się rozciągnąć niestety. Ale myślę, że akurat ta jest w dobrym stanie. Sprawdźcie, czy się nie zawinęła, czy się nie odwróciła i powinno być wszystko ok. Dobrze, blok jest suchy. Podstawa jest sucha. Można zakładać. Ok. Sugeruję też skręcać przynajmniej na początku na skos, żeby równo ta podstawa siadła. I żeby nie było żadnych niespodzianek, że nam przy, podczas skręcania wyskoczy podstawa i się płyn wyleje. Wycieramy do sucha, żeby ewentualnie zaobserwować wycieki, jeżeli takie są. Myślę, że nalaliśmy więcej płynu niż było wcześniej w układzie. Bardzo dobrze. I teraz tak, moi drodzy. Nie podłączamy tego razu do komputera. Nie, trzeba wziąć zasilacz, podłączyć to na stole. Niech sobie to pochodzi troszeczkę. Niech ta pompa popracuje i wtedy będzie widać, czy są jakieś wycieki, czy ich nie ma. Żeby nam zasilacz pracował bez płyty głównej, musimy zaślepić tutaj dwa piny albo użyć specjalnej przejściówki.
I podłączyć go oczywiście do naszej blokopompy. I patrzymy, co się będzie działo z blokopompą. Zasadniczo z blokiem, <laughs> bo pompa jest tutaj. Tak, tak z przyzwyczajenia mówiłem, pompa jest w radiatorze, ale trzeba obserwować, czy nie będzie wycieków. Najlepiej zasymulować nasz układ w obudowie, żeby radiator był w górze, blok na dole. Niech sobie tak popracuje z pół godziny, godzinę. Wtedy będziemy mieli jasność, czy jest szczelny, czy nie jest szczelny. Bo czasami dopiero może puścić, jak się płyn w układzie rozgrzeje. Oczywiście nie osiągnie on teraz takich temperatur, jakby pracował pod i chłodził procesor. Natomiast i tak to jest lepsze niż zakładanie <laughs> tego od razu na nasz procesor i ryzykowanie powodzią, uszkodzeniem płyty, procesora, karty graficznej, bla, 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 bla. Zostawmy go na chwilę i za chwilę do niego wrócimy. Ok, zróbmy check control, moi drodzy. Jest suchutko. Jest suchutko. Oczywiście czyścimy podstawę później miedzianą, żeby nasze palce, tłuszcz e, zetrzeć i można, myślę, montować na nasz procesor. Operacja się udała, pacjent o dziwo żyje. jeden zero dla nas, moi drodzy. Ok, podsumujmy na szybko ten serwisowy odcinek. Operacja się udała, jak widzieliście na załączonym obrazku. AiO napełnione, w tym przypadku napełnione, ale to samo można zrobić ze swoim AiO, które ma mniej płynu, można mu tylko dolać płynu. Wtedy, żeby nie mieszać dwóch różnych gatunków płynów, bo to czasami układy tego nie lubią i płyny producenckie tego nie lubią, dobrze jest zalać wodą destylowaną, co będzie dla Was prostszym rozwiązaniem. Jeżeli nie musimy dodawać tego dużo, to nie trzeba dodawać inhibitorów, bo nie, niezbyt rozcieńczymy ten płyn, który już jest w układzie. Natomiast jakby się okazało, że musimy dodać, dolać, nie wiem, pięćdziesiąt mililitrów aż, no to wtedy trzeba z jedną kropelkę tego inhibitora albo dwie mm, wrzucić do układu, żeby glony nam się nie rozwinęły i żeby nam radiator nie zardze-, nie zardzewiał, ewentualnie podstawa chłodzenia, bo to też jest bardzo ważne. I będzie wszystko ok. Jak mamy bardzo, bardzo stare AiO, które długo u nas leżało albo pracowało w ciężkich warunkach i tego płynu jest mało. Szczególnie Be Quieta, układy chłodzenia AiO, te starsze pierwszej generacji, Silent Loopy są na to narażone, gdzie słychać momentami już głośno pracującą pompę, tak jakby się zapowietrzała, jakby nie podawała płynu, gdzie temperatury nam rosną. Jest dobrze, tak jak Wam mówiłem, rozebrać, przepłukać najpierw wodą destylowaną, wylać płyn, przepłukać wodą destylowaną i napełnić od nowa. O tyle w Be Quietach nie ma problemu, bo w blokopompie mamy korek wlewu, natomiast w innych układach, w których tego typu rzeczy się dzieją, w Corsairach, Fractalach, Cooler Masterach, whatever, no, trzeba rozkręcić podstawę blokopompy, podstawę blok, blok podstawy, w zależności gdzie jest pompa. Tutaj jest w radiatorze akurat. <clears throat> Tak, widzieliście zresztą I to zrobić. Więc myślę, że dobry sposób na przedłużenie żywotności naszego AiO, dobry sposób na przedłużenie żywotności pompy, która jest w układzie, bo pompy w układach chłodzenia, nieważne czy customowych, czy w iOSie, nienawidzą pracować z małą ilością płynu, zapowietrzają się i zacierają się i przez to też bardzo często nasze układy chłodzenia cieczą padają, więc o AiO trzeba dbać, moi drodzy. Mam nadzieję, że komuś pomogłem, że zajączka Wam puszczę, że teraz wiecie, jak to zrobić we własnym zakresie. Zanim zaczniecie rozkręcać, sprawdźcie, czy macie odpowiedni śrubokręt, bo co producent, to inne śrubki w podstawie bloku. Więc żeby ich nie zniszczyć, można, żeby jeszcze raz można było je przykręcić, to sprawdźcie, czy macie dokładnie pasujący śrubokręt, najlepiej z zestawu iFixit. Zalinkuję Wam pod filmem, z którego ja używałem końcówek. Ten duży zestaw, który ja mam, generalnie odkręci każdą śrubkę, nawet nietypową, więc myślę, że spokojnie można go nabyć pod filmem. Linki oczywiście do Morele kropka net, do zestawu z narzędziami, do płynów, do wypełniania układów chłodzenia cieczą, AiO i customowych. No więc co, myślę, że teraz brać się do roboty, czyścić swoje iOSy, rozkręcać, wymieniać płyn, dolewać ewentualnie płyn i cieszyć się przedłużoną żywotnością swojego chłodzenia, a co za tym idzie kilkoma stówkami w kieszeni, bo nie będziemy musieli kupować nowego iOSa. Ode mnie to tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się ten poradnik mały podobał i czy może Wy już napełnialiście swoje AiO. Jeżeli tak, to dajcie innym użytkownikom jakieś porady, jak to według Was dobrze i szybko zrobić. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!